Witam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat menadżera energii, menadżera do sterowania grzałką. Grzałką o maksymalnej mocy, to znaczy trzy stopnie grzałki o maksymalnej mocy dziewięć kilowatów. Czyli trzy grzałki trzy kilowatowe możemy wpiąć, które będą sterowane liniowo w zależności od naszej produkcji z instalacji fotowoltaicznej, tak żebyśmy jak najwięcej wykorzystali naszego prądu, po prostu nie oddawali go do sieci po tak niskich cenach, jakie to będą obowiązywać przy nowym rozliczeniu za prąd. Jest to urządzenie, które można zintegrować z systemem inteligentnego domu, posiada Modbus T C P, więc jest bardzo prosto integrowalne. Integrowalne z falownikiem, integrowalne z pompą ciepła, integrowalne właśnie z naszym smart home. Proszę popatrzeć. To jest nasz menadżer energii z MyPV. Mamy tutaj pokazaną temperaturę, jaka w tym momencie jest w zasobniku. Ja tutaj u siebie mam ustawioną na sześćdziesiąt pięć stopni, maksymalną temperaturę ładowania, ładowania zasobnika ciepłej wody użytkowej. W niedługim czasie będzie to zmienione, będzie wstawiony tutaj do pompy ciepła większy bufor z wężownicą przepływową, tak żeby nam oprócz tego, co produkuje pompa, naszą nadwyżkę jeszcze wykorzystywać, naszą nadwyżkę z foto wykorzystywać do grzania centralnego ogrzewania i wody użytkowej. Mamy tutaj <clears throat> wykresy, jak to, jak to się przedstawia w każdym dniu nasze ładowanie. Proszę popatrzeć. Tutaj mamy to, co oddajemy do sieci i tutaj, tutaj mamy energię wykorzystaną do podgrzewu naszej wody tylko i wyłącznie z paneli słonecznych. Tu mamy dzisiejszy dzień. Tu mamy dzień szesnastego marzec, więc nie było słońca, więc y, po prostu tylko pobieraliśmy sieci. Tak samo tutaj mamy, y, mamy te wykresy, gdzie, gdzie nam pokazuje, ile z sieci, sieci pobraliśmy. Licznik nie jest z MyPV, licznik jest, y, z, wykorzystuje licznik z Kostala, y, więc, y, więc tak samo jest zintegrowany z naszym falownikiem poprzez moduł, poprzez, y, poprzez y, Modbus T C P.
O, proszę bardzo, tutaj nam ładowało, ładowało zasobnik. Tyle ile mogło, bo do pięćdziesięciu stopni pracuje tutaj kocioł gazowy, gdzie podgrzewa wodę użytkową, ale chcę, żeby ten kocioł już praktycznie nam nie pracował przez całe lato, więc, więc będzie zmieniony zasobnik i będzie tylko elektrycznie, czyli pompa ciepła plus, plus nasza tutaj grzałka. Proszę popatrzeć, każdy dzień mamy gdziekolwiek produkcja naszej, naszej wody użytkowej. Tutaj mamy, o, i tak jest, tak jest, tak można sobie to sprawdzić. Mamy pełną możliwość, pełną konfigurację. Mamy dodatkowo aplikację do tego, więc na aplikacji też możemy sobie y, sprawdzić parametry, poustawiać. Y, Mamy dużo, dużo możliwość, dużo, dużo rejestrów, z których możemy skorzystać y, w chwili integracji z urządzeniami, inteligen-, z inteligentnym domem i tak dalej. Informacje. Tutaj mamy moc, którą pokazuje nam. Jeżeli mielibyśmy włączoną tutaj któryś stopień, którąś grzałkę, jeżeli by była nadprodukcja, w tym momencie nie ma nadprodukcji, a mamy pomiar, ile, ile, ile pobieramy z sieci prądu na chwilę obecną. Temperatura w zasobniku. Możemy podpiąć kilka czujników, które nam będą mierzyć temperaturę. Tak samo możemy rozdzielić, rozdzielić tutaj grzałki, że pierwszy stopień grzałki, czyli pierwsza, pierwsza, pierwsza nasza grzałka będzie zasilała wodę użytkową, druga i trzecia. Na przykład możemy tutaj podpiąć bufor, który będziemy, będziemy mieć następne stopnie grzałki. Jeżeli nam wygrzeje pierwsze, to się przerzuci na następne, na następne tutaj urządzenie. Może tu być na przykład jakaś mata grzewcza, jakieś urządzenie podczerwieni, więc to nie tylko jest, że będziemy wykorzystywać do grzania wody użytkowej, ale również możemy wykorzystać to urządzenie do mat różnego rodzaju elektrycznych, które będą korzystać tylko z naszej nadprodukcji z fotowoltaiki. Nasz I P tutaj do połączenia. Moc pierwszego stopnia grzałki, drugi stopień, trzeci stopień. Maksymalnie dziewięć kilowatów to urządzenie potrafi nam wydać energii. Temperatura procesora i tak dalej, i tak dalej. Połączenie. Tutaj mamy nasze informacje. Możemy, mamy mnóstwo ustawień również, które możemy tu zmieniać.
Ale o tym nie będziemy w tym momencie tutaj y, mówić. Mamy, mamy również tutaj styk, styki, które możemy wykorzystać w różny sposób, na przykład do pompy ciepła, żeby to, jeżeli tylko mamy ten menadżer tutaj grzałki, żeby wykorzystać pompę ciepła też do podgrzewów wstępnego na przykład, a resztę na przykład tutaj, jeżeli mamy nadwyżkę, no to już będzie korzystała grzałka. Więc mamy mnóstwo, mnóstwo możliwości wykorzystania tego urządzenia w naszym budynku, tak żeby nasza autokonsumpcja była jak na najwyższym poziomie. Jeśli y, mamy już instalację fotowoltaiczną, a chcielibyśmy dołożyć takie urządzenie, też nie stoi nam nic na przeszkodzie. Y, po prostu musimy dokupić licznik, który też jest w ofercie MyPV. Y, jest to licznik bezprzewodowy, łączący się z naszą siecią budynkową po Wi-Fi. Y, tak samo możemy, możemy zintegrować to z naszym, z naszym menadżerem grzałki. Mamy tu przekładniki do wpięcia na przewody zasilające. Podajemy napięcie na wejścia tutaj, na wejścia, żeby zasilić też ten moduł i żeby, żebyśmy wiedzieli, jakie napięcie panuje w sieci do pomiarów. Podpinamy, łączymy, konfigurujemy i nasze urządzenie, nasze urządzenie zaczyna pracować i zwiększać naszą autokonsumpcję. Nic prostszego. Jeżeli Państwo chcą, można takie urządzenie zamówić u nas razem z montażem, nie ma problemu. Zajmujemy się tym, mamy to już przetestowane, sprawdzone, pomożemy w tym, nie ma najmniejszego problemu.